Jest po to, aby ze skały wytrysnęło życie. Jest po to, aby ze skały wytrysnęło życie. Tak chciałbym zatytułować dzisiejsze słowo. Drodzy bracia i siostry, ten obraz wędrówki Izraelitów do ziemi obiecanej przez 40 lat przez pustynię to oczywiście zapowiedź Twojej i mojej wędrówki do ziemi obiecanej, bo Tobie i mnie wysłużył swoją męką, otworzył kluczem krzyża na oścież bramę do tej ziemi obiecanej Jezus Chrystus. To Twoja i moja wędrówka przez tę ziemię do nieba. To Twoja i moja wędrówka przez doczesność ku wieczności. Bo to prawda, że życie jest jedno. Tak, życie jest jedno, jest jedno istnienie. Raz się począłeś, raz się urodziłeś i nigdy nie przestaniesz istnieć. Życie jest jedno. Istnienie jest jedno. Zmienia się tylko jego stan, stan istnienia. Przejdziesz kiedyś z doczesności ku wieczności. Kiedyś będziesz w ziemi wybranej, obiecanej. Ale żeby tam być, być w niebie, winieneś współpracować z łaską. Winieneś współpracować z tym, który jedynie jest święty. Z Jezusem Chrystusem, z Bogiem prawdziwym, który staje się tak przystępny, dostępny, bo staje się pokarmem. Przed chwilą usłyszeliśmy takie słowa. Prowadził Cię Pan, aby Cię nauczyć pokory, bo tak jest w tekście oryginalnym. Nie tyle utrapić, ale aby Cię nauczyć pokory, aby Cię wypróbować, poznać, co jest w Twoim sercu. Aby Cię nauczyć wypełniać Jego przykazania. Oto sens naszej doczesności. My mamy się na tej drodze uświęcać, upodabniać do Jezusa. Jezus nas uczy pokory, bo z natury jesteśmy pyszni. Jezus nas uczy wypełniania przykazań Ojca, bo z natury grzesznej jesteśmy nieposłuszni. To nasze prowadzenie przez doczesność, przez swego rodzaju pustynię, bo my nigdy tu się w pełni nie nasycimy, nie nakarmimy. Nasyceni, napełnieni w pełni będziemy dopiero w niebie. Tutaj doświadczamy w relacji z Panem dopiero przedsmaku. Jesteśmy niedopełnieni w miłości, szukamy tej miłości często w bożkach tego świata, a ta jest w Bogu. Przez doczesność Bóg nas formuje, przygotowuje, upodabnia do siebie, do tego spotkania, spotkań, do najważniejszej chwili twojego istnienia, twojego życia. To będzie spotkanie z Bogiem twarzą w twarz, kiedy ty Go zobaczysz.
Dwie ważne chwile twojego istnienia. Pierwsza to gdy się począłeś z woli Bożej, Bóg się posłużył twoimi rodzicami, istniejesz, bo Bóg cię zapragnął, ukochał poprzez tę ziemię dla nieba. I druga, jeszcze ważniejsza chwila, kiedy już jesteś świadomy, bo świadomie będziemy przechodzić, duchowo świadomie, wkraczać w wieczność. Ta pierwsza chwila była mniej poważna, bo nikt z nas jej nie pamięta, gdy się począł, gdy się rodził. Nie byliśmy świadomi. Ale ta druga chwila, kiedy będziemy wybierać miłosierdzie Boże, jest najważniejsza, decydująca w naszym życiu. A Bóg nas formuje, kształtuje, upodabnia do siebie. I słyszeliśmy, że dał dwie pomoce na tej pustyni, która jest pełna wężów jadowitych i skorpionów. To pokusy, to demony, które chcą zrobić wszystko, abyśmy nie byli w niebie, w ziemi wybranej. To dwie pomoce, które o tym samym mówią, to są dwa obrazy. To jest manna, zapowiedź Eucharystii, żeby nie umrzeć z głodu. I jeszcze potężniejszy obraz, do którego nawiąże Jezus, to jest woda ze skały. Żeby nie umrzeć z pragnienia. Człowiek bez wody nie może istnieć, żyć. Bez jedzenia i bez wody. Wody. A potem Jezus sam powie, że ze mnie płyną wody życia. Siebie daje na tę drogę, aby nas nie zwyciężały skorpiony, aby nas przewrotne węże nie zwyciężały, bo jesteśmy bezradni. Ukąszenie węża wtedy na pustyni, a było bardzo wiele tych węży, powodowało wysoką gorączkę i ogromne pragnienie. Gorączka istnienia. Kto ma gorączkę istnienia i temperatura istnienia rośnie? Kto jest zafiksowany w tym świecie? Pełen niepokoju. To ciągle zdobywa, zdobywa, kupuje, realizuje i ciągle jest głodny i spragniony. Ten, kto nie wierzy w Boga. Ten, kto ma bożki świata. Ludzie dzisiaj są w gorączce. Dlatego wyniszczają samych siebie. Temat homilii to jest po to, aby wytrysnęła ze skały woda. Tak, aby ugasić pragnienie, aby Izraelici nie umarli z pragnienia, na pustyni Bóg uczynił dwa cuda, dwa razy uczynił ten cud. Wyprowadzenia ze skały wody. Pierwszy raz Mojżesz staje przed skałą i uderza laską. Dzieje się to w Refidim, kiedy ten dziki naród nieposłuszny, bałwochwalczy Potrzebuje takiego spektakularnego znaku, bo szemrze, Bóg go wyprowadził i teraz skazał go na śmierć. Przecież Bóg nikogo nie skazuje na śmierć. Skoro wyprowadził z niewoli, to aby dać życie i pełnię. Potrzebował ten dziki, jeszcze nieukształtowany, nieuformowany naród, który dopiero przez 2 lata jest prowadzony, ma 2 latka. Takie dziecko, które ma 2 latka. Takiego spektakularnego cudu, jakim jest uderzenie laską w skałę. Zresztą ten akt, ten fizyczny akt uderzenia laską w skałę też był podobny do aktu magów pogańskich. 2 latka ma dopiero Izrael w tej drodze. Potrzebuje fizyczności znaków, jak dziecko, któremu trudno uwierzyć w to, co nie istnieje fizycznie. Dzieci nie myślą abstrakcyjnie. Dzieci wierzą w to, co jest namacalne. Dzieciom jest bliżej do tego, co zmysłowe, nie to, co duchowe. Dlatego wychowujemy dzieci w wierze, to jest proces. I wtedy, gdy Mojżesz uderza w tą skałę, a ta skała to zapowiedź absolutnie twojego i mojego serca, a potem serca Jezusa, wytryskuje woda, to my sięgamy do tekstu hebrajskiego i widzimy, że tam zostało użyte słowo cur na skała. Ta skała jest ostra, bo słowo cur, skała, oznacza ścianę skalną, ale też oznacza ostry. Przymiotnik ostry. Ostra skała. Człowiek jest ostry, bezwzględny, raniący siebie i innych bez Chrystusa, bez wody. Skała, coś, co jest pyszne, co jest uparte, coś, co nie może nic dać drugiemu, co drugiego wykorzystuje i rani. Ta skała jest ostra. Na początku drogi z Panem ostra. Ale z tej ostrej skały w sposób cudowny z woli Bożej wytryskuje życie, woda, symbol życia, symbol miłości. A ojcowie Kościoła będą nam tłumaczyć ten tekst, że to symbol Chrystusa, który dał się przybić do krzyża, który dał się potraktować w sposób tak ostry, bezwzględny, tak niesprawiedliwy i wziął na siebie nasze grzechy. A owocem przecież przybicia do krzyża, owocem tej przenajświętszej ofiary jest Eucharystia, ciało i krew Chrystusa. My bez Chrystusa jesteśmy ostrą skałą. I chyba dla nikogo nie będzie odkrywczym fakt, że jak ludzie odchodzą od Eucharystii, odchodzą od Boga, od Kościoła, od sakramentów, stają się coraz bardziej ostrzy dla siebie, bezwzględni. Nieczuli, uciskają się. Świat się coraz bardziej uciska. Ludzie siebie ranią. Zranieni przez węże, przez grzech, przez demony, będący w gorączce życia, więcej, więcej z tego życia, ranią, wykorzystują, osłabiają innych. Skała to symbol egoizmu. Uderza Mojżesz w skałę.
Zostanie uderzony. Chrystus jako skała, która jest kimś doskonałym, niewzruszonym, świętym i wytryskuje z boku Chrystusa życie, sakramenty. A potem Izrael ma 38 lat, kolejny cud. Ze skały jest wyprowadzana woda. I Bóg mówi Mojżeszowi tak, bo już 38 lat prowadzenia, już powinien być Mojżesz, Izrael dojrzalszy w wierze. Mówi teraz do skały powiedz, do skały mówić? Powiedz, żeby wytrysnęła z niej woda. Powiedz do skały jak do osoby, żeby wytrysnęła z niej woda. Już nie uderzaj laską. Te 38 lat prowadzenia, formowania ma owocować głębszą wiarą. Łatwiej uderzyć laską, dokonać czyn fizyczny, niż stanąć przed skałą i powiedzieć, aby ze skały wytrysnęła woda. Mojżesz tutaj unosi się pychą. Mojżesz tutaj ulega presji społeczeństwa, tak byśmy powiedzieli językiem współczesnym. Wstydzi się stanąć przed skałą i powiedzieć, aby z niej woda wytrysnęła. I tutaj z kolei zostało inne użyte słowo hebrajskie na określenie skały, sela. Sela oznacza skałę, ale oznacza też, co jest wysoko położone, jakoś pychę. Wysoko położone. Wysoko położona. Gdy moje serce nie karmi się Chrystusem, wodą życia, ulega potwornej pysze, patrzy na innych z góry, ocenia innych, sądzi innych, daje sobie do tego prawo. Moje serce kamienieje wskutek grzechów, konsekwencji grzechów, braku wody życia. A tym, który mnie wywyższa, który sprawia, że w moim sercu jest coraz więcej miłości, stabilności, bo skała to też symbol jakiejś stabilności, bo skałą jest Chrystus, tak go nazywa święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, to ja staję się coraz bardziej wielki, ale nie coraz bardziej pyszny, tylko coraz piękniejszy, szlachetniejszy, coraz bardziej kochający i podobny do Chrystusa. Zmartwychwstaje z własnych upadków. To po 38 latach powinni zrozumieć Izraelici, ale oni tego nie zrozumieli. I Mojżesz dlatego nie wszedł do ziemi obiecanej. Wejdzie Jozue, jego następca. Mojżesz nie wejdzie, bo zabrakło mu wiary. Będzie pochowany na górze Nebo. Nie wejdzie do ziemi obiecanej, bo nie uczynił tak, jak Pan mu kazał. Zabrakło mu wiary, nie dojrzał. Sela, skała, która już nie jest ostra, bo ta ostrość, bezwzględność, brak miłości, ostra krytyka, ostry cynizm zostały przez wodę złagodzone. Ta skała jest wysoko położona, ale nie pyszna, tylko bardzo szlachetna, wielkoduszna, będąca źródłem życia dla innych. To jest ta woda, którą jest Chrystus.
Albo jesteśmy skałą, z której płynie woda, albo jesteśmy skałą, z której nie płynie woda. Mamy skamieniałe serce. Albo jesteśmy skałą, z której płynie woda i do której można mówić, która cokolwiek kontaktuje, jest otwarta na relacje, na karmienie. Albo jesteśmy skałą bez wody, która jest egoistyczna, egocentryczna. A po grzechu każdy z nas jest taki. Chodzi o przemianę. Ta sela, skała, która jest wysoko położona, to ktoś bardzo podobny do Boga. Ktoś bardzo podobny w miłości do Chrystusa, w czystości, w pokoju, w pięknie. Ktoś, kto jest taki, jakim go chciał mieć Pan, stworzony na obraz i podobieństwo Jego, Sela. Uczenie pokory, uszlachetnianie, upodobnianie. To ta droga przez pustynię, gdzie węże, gdzie skorpiony, wobec których jesteśmy bezradni. To twoja i moja droga do ziemi wybranej, do nieba. Paweł powie również bardzo ważną rzecz w drugim czytaniu. Powie o błogosławieństwie. Mamy udział w błogosławieństwie. Błogosławieństwo w języku biblijnym oznacza relację. To jest oczywiste. Jest ktoś, kto daje błogosławieństwo i ktoś, kto przyjmuje błogosławieństwo. Największym błogosławieństwem jest Chrystus. Bóg już więcej tobie nie może dać na tej pustyni życia, w drodze do wieczności, niż dał. Dał ci Kościół, dał ci sakramenty, dał ci swoje ciało, swoją krew. Kielich, który błogosławimy, czyż nie jest udziałem we krwi Chrystusa? Dlatego karmisz się Jego ciałem, Jego krwią, żeby Jego krew przenajświętsza, przeczysta, Twoją oczyszczała mętną od grzechu i ich konsekwencji krew, egoistyczną, pyszną, ostrą krew. Krew w Biblii to symbol życia, bo jak z człowieka upływa krew, to upływa życie. A z każdego z nas upływa życie. I gdy nie szukamy życia w Bogu, gdy nie pijemy krwi Chrystusa, którą spożywamy w ciele Pana, to wtedy co robimy? Stajemy się jak wampiry, które chcą nadać sens życiu, które chcą zatamować upływ swojego życia, zdobyć życie, odbierając życie innym, wykorzystując innych. Stajemy się nie do życia. Bardzo dużo dzisiaj jest ludzi nie do życia. Dlaczego nie do życia? Bo upatrują w drugim człowieku źródło życia. Tak go uciskają, tak wykorzystują, a gdy już wykorzystają i widzą, że to na marne, kolejne źródło życia. Ale źródłem życia jest Chrystus. To jest jedyna skała, z której płynie życie. My jesteśmy o tyle skałą, w której płynie życie, o tyle stabilni, o ile karmimy się Jego krwią.
I wreszcie mamy współudział w Jego ciele. Chleb, który łamiemy, czyż nie jest udziałem w ciele Chrystusa? Skoro spożywamy tą samą krew Chrystusa przenajświętszą, pełną miłości, skoro spożywamy to samo ciało Chrystusa, powinniśmy być podobni do siebie, stanowić jedno ciało, to jest Kościół. A ile w Kościele jest ucisku, ile podziałów? To znaczy, że coś tu nie działa. To znaczy, że my, przyjmując ciało i krew Chrystusa, nie otwieramy się, nie dajemy się przemienić. Skoro jesteśmy dalej skałami ostrymi, skałami wyniosłymi, z których nie płynie woda życia, woda miłości. Nie upodabniamy się do Chrystusa. Tu potrzeba łaski, tu potrzeba Maryi, bo ona poczęła życie. Błogosławieństwo to słowo w języku hebrajskim brzmi bereka. Błogosławieństwo bereka oznacza raz błogosławieństwo, a dalej oznacza zbiornik wodny, z którego na kolanach zwierzęta piły, aby nie umrzeć na pustyni. A Ludwik Maria Grignion de Montfort powie, że takim zbiornikiem wodnym jest Maria, Maryja, Maria Morza z łaciny. Ona przyjęła wszystkie łaski. Największe błogosławieństwo, bo pod jej sercem począł się Chrystus. Nie byłoby Eucharystii, gdyby Chrystus się nie począł pod sercem Maryi, a ona by nie odpowiedziała na tę łaskę. Skoro Maryja przyjęła tak wielką łaskę, to jest w stanie przyjąć wszystkie łaski dla ciebie i uzdolnić cię do przyjmowania łask. Prośmy Maryję, ta, która jest zbiornikiem łask, tak brzydko rzecz ujmując, aby uprosiła nam łaskę zrozumienia sensu naszego istnienia, żebyśmy uwierzyli w to, co przed chwilą sobie powiedzieliśmy, że życie jest jedno i można je zmarnować, i można zmarnować całą wieczność. Jest jedno życie. Przez pustynię doczesności, w której wiele piękna, wiele miłości i dobra, ale też trudu, cierpienia, aż do wiecznego szczęścia. To życie doczesne jest o tyle ważne. Ciężar jego wagi polega na tym, że od niego zależy, gdzie ty będziesz. Czy ty dotrzesz do ziemi wybranej jak Izraelici uformowani? Skoro błogosławieństwo wywodzi się od słowa, które oznacza klękać, to trzeba pokory. To trzeba pokory i wiary, że ja sam sobie w życiu nie poradzę. Ja sobie poradzę intelektualnie, ja sobie materialnie poradzę, ale duchowo ja sobie nie poradzę. Z pokusami, z grzechem, z wężami, strasznymi skorpionami, jak pisze autor natchniony w Księdze Powtórzonego Prawa, my sobie nie poradzimy. A fundamentem istnienia ludzkiego jest jego dusza. Jak dusza jest zniszczona, zjedzona przez skorpiony, to wszystko inne jest w gorączce, wiecznym pragnieniu i niszczeniu drugiego, aby zaspokoić to pragnienie. Wiecznym nienasyceniu i nakarmieniu. Amen.